Wydawało się to oczywiste, że ktoś umrze. Biegłem korytarzem z doktor Screed i dozorcą. Biegłem, dopóki płuca nie kazały mi się zatrzymać, a potem kontynuowałem. W pewnym momencie woźnego nie było już za nami. A może był, ale nie tak fizycznie? W każdym bądź razie tylko doktor Screed i ja dotarliśmy do pomieszczenia, w którym walczyli Grault i Falhar. Ten drugi przyszpilił tego pierwszego do ziemi. Rozpoznałem znajomą listę zaciśniętą w dłoni doktora Graulta. Każdy z nich był cięższy ode mnie o lekko ponad sto funtów. Wpatrywałem się w nich i zamarłem, zdając sobie sprawę, że jestem bezsilny, by ich powstrzymać. Doktor Screed, której postura była w zasadzie identyczna jak moja, przepchnęła się obok mnie. Hej! Krzyknęła. Przestańcie z tym cholerstwem! Ale on zabrał moje... w tej chwili. Wtedy doktor Screed odwróciła się i wyszła przez drzwi. Obaj lekarze w pierwszej chwili nie zareagowali. Później Falhar powoli wstał i wycofał się od Graulta, który chwiejnie podnosił się na nogi. Podniosłem szczękę z powrotem na swoje miejsce, po czym odwróciłem się, aby wyjść. Nadal wiem, co zrobiłeś. Dobiegł mnie szept zza pleców. Odwróciłem się z powrotem. Doktor Graul wpatrywał się z niedowierzaniem w doktora Falhara. Jesteś całkowicie szalony, wiesz o tym, prawda? Falhar rzucił się do ataku, a następne kilka sekund zamazało się wokół mnie. Powoli zdałem sobie sprawę, że wskoczyłem między nich, aby powstrzymać doktora Falhara. Płakał. Nie zabiłem go pięć lat temu i od tego czasu żałuję tego każdego dnia. Jego twarz zrobiła się popielata, gdy z trudem znajdował kolejne słowa. Odwróciłem się, aby zobaczyć doktora Graulta przyciśniętego do ściany i przerażonego. Był wystarczająco pulchny, a wszystko, co mogłem sobie wyobrazić, to przerażony wygląd chłopca z ciasta Pillsbury z trzęsącym się, pokrytym zarostem bebechem. Przewróciłem oczami i stanąłem przed doktorem Falharem. Czy złamał pan jakąś zasadę? Jego oczy wypełniły się łzami. Zrozumiałem, że złamał i to mnie kurwa zirytowało. Użyłbym krótszych zdań, ale moje początkowe zapytanie miało tylko pięć słów, a angielska składnia zabrania mi jeszcze bardziej je upraszczać. To wyszło z moich ust tak, jakby mówił to ktoś inny.
Pomyślałem o przestrzeni między drzwiami i zastanawiałem się, jak wiele z siebie wypaliłem. Zajrzałem do pokoju osiemset dwadzieścia pięć, wyszeptał, i widziałem coś ze swojej przeszłości, co wyzwoliło zapach amoniaku, który mówi mi, że twoje spodnie wylądują w śmieciach. Rzuciłem. Słuchaj, kontynuowałem bardziej kojącym głosem. Dlaczego nie udasz się do pokoju wypoczynkowego i nie wypijesz miłego, ciepłego kubka, ogarnij się do kurwy nędzy, a następnie wrócisz, gdy będziesz gotowy do podjęcia monumentalnego zadania wykonania swoich obowiązków pracowniczych bez popełniania samobójstwa? Wpatrywał się we mnie jak idiota. Bo jeśli ja mogę się pogodzić ze sobą, to każdy może. Słowa rozlały się jak woda spływająca po odpływie, pozostawiając mnie pustym, ale czystym. Odwróciłem się, by zobaczyć odbicie doktor Skrit w szklanej gablocie. Uśmiechała się. Sześcioro z nas wytrzymało pierwszy rok. Falhar był wśród nich. Grault już nie. Ludzie, lekarze i duchy przychodzili i odchodzili. Większość z nich nosiła w sobie wadliwe poczucie trwałości własnej obecności, bardzo się dziwiąc, gdy kolejny obrót koła życia zastępował ich starannie zbudowaną niszę kimś równie zbędnym. Ja wytrzymałem. Nie było konkretnego momentu, w którym zdałem sobie sprawę, że chcę być szefem medycyny, ani nawet takiego, w którym zdałem sobie sprawę, że tego pragnę. Motywacja narastała we mnie powoli i byłem w połowie drogi, zanim zdałem sobie sprawę, dokąd zmierzam. Lata mijały. Szpital Świętego Franciszka nie przestawał być dziwny, ale podjąłem świadomą decyzję, by przestać próbować go zrozumieć. Stopniowo zacząłem doceniać to, jak dziwni są ludzie. W tym kontekście akceptacja dziwactw szpitala była o wiele łatwiejsza. Nadal kremowałem dzieci natychmiast po złożeniu skutecznych kondolencji ich rodzicom, nigdy nie wchodziłem na dach i spokojnie ignorowałem pokój tysiąc dziewięćset trzynaście, gdziekolwiek się tajemniczo pojawił. Nigdy też nie dotykałem cudzych słodyczy, bo nie jestem potworem. Siedziałem naprzeciwko doktor Skrit, kiedy otworzyła list z podziękowaniem od pacjenta, którego zdiagnozowała i ostatecznie uratowała. Mimo że liczył kilkaset słów, wyrzuciła go do kosza po dwusekundowym spojrzeniu. Czy wiesz, że Vivien oznacza życie? Zapytałem. Parsknęła. Jestem tym, co robię. Ludzie nienawidzą tej rzeczywistości, co jest jedynym powodem, dla którego w pierwszej kolejności przypisują sobie imiona.
Następna wielka zmiana nadchodziła szybko. Przesiąkła moje myśli jak wilgotne powietrze szepczące o nadchodzącej burzy. Myślałem, że jestem na nią gotowy, co dowodzi, że niektórych lekcji nigdy się nie uczy. Szedłem tym samym korytarzem, który przyciągał mnie lata wcześniej. Tego dnia tylko znajomy dozorca nawiedzał jego ściany. Przez lata widziałem go cyklicznie, rzadko rozmawiał i nigdy się nie zestarzał. Tym razem jednak spojrzał prosto na mnie i przemówił. Czas dokonać wyboru, wyjaśnił łagodnie. Moja krew zamarzła, gdy moja cewka moczowa się rozpłynęła. Odwrócił się na bok i spojrzał w stronę przestrzeni w ścianie, która tylko od czasu do czasu mieściła fizyczne drzwi. Stały tam teraz, lekko uchylone. Numery były wyryte głęboko w drewnie, wypaczone i zużyte, jakby były tam od lat. Dlaczego jest napisane trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt jeden? Zapytałem. Uśmiechnął się smutno. To twoja szansa na cofnięcie się. Przełknąłem ślinę. Przywykłem do oszukiwania siebie samego w pewność siebie poprzez zastraszanie innych, ale w tej chwili czułem się bardzo słaby. Dokąd one prowadzą? Zapytałem niepewnie. Wiejskie Missouri, kontynuował ojcowskim głosem. Daleko od jakiegokolwiek miasta, jakieś trzydzieści minut drogi od Drisking. Uniósł brwi. Ale to nie jest prawidłowe pytanie, prawda? Zamknąłem oczy. Kiedy prowadzi? Czekał, aż spojrzałem na niego po raz kolejny, zanim kontynuował. dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące piątego roku. Otarłem łzę. Czy to może iść jeszcze wcześniej? Nie, odpowiedział szybko. Miałbym bardzo mało czasu na przygotowanie. Świat obraca się wokół tego, co ludzie robią, mając bardzo mało czasu. Osuszyłem twarz, ale szybko traciłem nad sobą kontrolę. Dobrze, odpowiedziałem, głos mi się trząsł. Muszę wracać. Wziąłem głęboki oddech. Mogę być gotowy za kilka dni. Gdzie znajdę drzwi? Woźny stał nadal nieruchomo. Właśnie tutaj. Właśnie teraz. Mój żołądek opadł. Nie. Nie, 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 nie jestem gotowy w tej sekundzie. Muszę się przygotować. A jeśli moje życie ma się zmienić...
Łzy i smarki płynęły bez opamiętania, a ja traciłem wolę, by je powstrzymywać. Złożył spokojnie ręce. Jeżeli nie pójdziesz teraz, to drzwi znikną. Nigdy więcej ich już nie zobaczysz. Upadłem na kolana. Jaki miałem wybór? Dobrze, wyszeptałem. Dobrze, pójdę teraz. Spojrzałem w górę. Czy kiedy wrócę, świat będzie inny? Milczał przez chwilę, po czym powiedział. Możesz wrócić tylko w trudny sposób, Eli. Mój żołądek opadł. To było dwadzieścia sześć lat temu, nie mogę stracić tyle mojego życia. Westchnął. Owszem, możesz. Ludzie tracą tyle każdego dnia. Kolejny raz zaszlochałem. Czy... nie rozumiem, czy moje ciało cofnie się w latach, czy po prostu będę tak wyglądać i umrę dwadzieścia sześć lat wcześniej? Nie dostajesz dodatkowego czasu, Eli, kontynuował swoim cierpliwym głosem. Każdy rok, w którym żyjesz dwa razy, odbiera ci to, co by było. Z trudem stłumiłem chęć zwymiotowania. Ale... wydusiłem z siebie. Ale czy będzie tak jak ostatnio, kiedy wróciłem? Czy może tym razem będę mógł coś zmienić? Uśmiechnął się tym razem bardziej radośnie, ale wciąż zabarwiony smutkiem, który podejrzewałem, że jest stałym warunkiem jego istnienia. Przeszłość będzie twoja, by zmienić ją tak, jak zadecydujesz. Świat będzie inny w wyniku twoich wyborów. Adrenalina wystrzeliła przeze mnie. Eli, kontynuował. Zawsze wiedziałeś, że ta ostatnia część jest prawdziwa, prawda? Otworzyły się bramy powodziowe, a ja brzydko się rozpłakałem. Pochyliłem się do przodu, przyciskając dłonie do podłogi. Potrzebuję czasu, aby to przetworzyć. Nie masz czasu i nie potrzebujesz go. Właśnie teraz musisz przejść przez te drzwi lub odejść na zawsze. Wyciągnął rękę, złapał gałkę i zaczął ciągnąć je za sobą. Lubimy udawać, że poważne decyzje wymagają czasu, ponieważ pozwala nam to wierzyć, że głębokie przemyślenia zmieniają nasze najprostsze instynkty. Ale jesteśmy prawdziwszymi sobą w krótkich chwilach o wysokiej konsekwencji, więc skoczyłem na nogi. Przecisnąłem się przez drzwi akurat wtedy, gdy zamykał je za mną po raz ostatni.
Mówią, że nowe drzwi otwierają się za każdym razem, gdy inne się zamykają. Ale to stek bzdur dla ludzi, którzy boją się przyznać, że przeszłość już minęła. Drzwi zamknęły się za mną z martwym brzmieniem. Byłem na korytarzu w szpitalu Świętego Franciszka. Odwróciłem się tylko po to, by zobaczyć drzwi do tej samej szafki dozorcy, w której po raz pierwszy przeczytałem listę zasad te wszystkie lata temu. Ostrożnie otworzyłem je i zajrzałem do środka. Gdy sięgnąłem po gołą żarówkę i pociągnąłem za łańcuch, powitał mnie okropny zapach amoniaku. Płowe światło oświetlało zaniedbany schowek i nic więcej. Tą drogą nie dostaniesz się ponownie do Narni, wystrzelił zza pleców głos. Odwróciłem się i zobaczyłem znajomego dozorcę, który stał cierpliwie obok mnie z rękoma w kieszeniach. Przez lata obcowania z umierającymi i w inny sposób niekompletnymi ludźmi bardzo dobrze radziłem sobie z odczytywaniem twarzy, ale za cholerę nie mogłem ocenić, co dzieje się za jego oczami. Był w tym samym wieku co zawsze, więc nie było sposobu, by powiedzieć, jaki rok ma miejsce wokół mnie. Wtedy usłyszałem brzęczenie telefonu komórkowego Nokia z przyciskiem na pobliskiej ladzie. Spojrzałem w górę na pudełkowy telewizor wiszący nad sufitem. Wyświetlano na nim ziarnistą prezentację programu American Idol z Simonem Cowellem, który najwyraźniej wciąż żył. Sięgnąłem do kieszeni po mojego iPhone'a, ale przypomniałem sobie, że zostawiłem go w innym płaszczu. W głowie mi się zakręciło. Czekają na ciebie, odpowiedział po prostu dozorca, wyciągając rękę. W oszołomieniu zrobiłem trzy kroki w kierunku, który wskazywał. Potem odwróciłem się, ale jego już nie było. Postawiłem więc jedną nogę przed drugą, zdecydowany iść dalej, dopóki nie zorientuję się, gdzie do cholery mam iść. Jesteś wcześniej, zawołał głos. A więc początek idzie po naszej myśli. Przeskanowałem salę, aż zdałem sobie sprawę, że zbliżam się do gabinetu doktor Screed. Głos dochodził ze środka. Przeszedłem więc przez drzwi. Pokój był urządzony ohydnie i nagle poczułem falę uznania dla stylu, jaki w końcu wprowadzi doktor Screed. Szalejąca na zewnątrz burza ładnie uzupełniała nastrój wywołany przez zasłony w kolorze taupe i szarości. Niski, łysiejący mężczyzna podszedł do mnie z wyciągniętą ręką. Jego styl ubioru odzwierciedlał motyw „nie potrafię się o siebie zatroszczyć”, którym emanował jego ogólny wygląd, a ja miałem nadzieję, że dla jego dobra zrekompensował intelektem to, czego brakowało mu w atrakcyjności fizycznej.
Jerry Ringwater, C F O, tak miło mi cię poznać. Wyżsi przełożeni już od jakiegoś czasu zapowiadali twoje przybycie. Chwycił moją dłoń swoją drobną, lepką łapką i potrząsnął energicznie. Tak między nami, mruknął niższym głosem. Myślę, że nadszedł cholerny czas, aby święty Franciszek miał kobietę szefa medycyny, mrugnął. Spojrzałem w górę, aby zobaczyć pół tuzina administratorów szpitala. W ich liczbie znajdował się John Stevens, wyglądający o wiele lat młodziej i dużo zdrowiej niż kiedy ostatnio widziałem go w trumnie. W tym momencie linii czasu nie odziedziczył jeszcze całkiem posady po panu Ringwaterze. Zacisnąłem zwieracz, aby nie pomalować podłogi w szoku. Przy okazji, kontynuował Jerry, podnosząc głos dla grupy ludzi za nim, wyżsi rangą tłumaczyli, że właśnie legalnie zmieniłaś nazwisko. Muszę przeprosić, ale nie poinformowali nas o twoim nowym przydomku. Jak powinniśmy cię nazywać, doktor? Spojrzałem w górę na szklaną gablotę za biurkiem, a moje odbicie wyglądało bardzo niewyraźnie. Potrzebowałem okularów, a dokładnie cienkich okularów. Za kolejne czternaście lat byłbym jej pierdolonym obrazem. O cholera, jebać to życie, wyszeptałem. Przepraszam? Jerry odpowiedział nieco zdumiony. Odwróciłem się ostro w jego stronę i zwęziłem oczy. Powiedziałam Vivien Screed. Moje nazwisko oznacza życie. Zbladł lekko i przełknął ślinę. O, oczywiście, doktor Screed, przepraszam. Zrobił dwa małe kroki w tył ode mnie. Czy chciałaby pani poznać doktora Matthewsa, naszego szefa chirurgii? Mój umysł powoli przyzwyczajał się do nowej rzeczywistości, która była niemożliwa, a jednocześnie wszechobecna. Nie pozostała mi ani jedna ukryta nitka prawdziwego świata. Czułem zawroty głowy, gdy zrozumiałem, jak kruche są nitki naszej egzystencji i zastanawiałem się, czy umieranie jest innym sposobem przyznania, że nigdy nie byliśmy prawdziwi. Nagle szok pilności wstrząsnął moją obolałą głową i musiałem ponownie zacisnąć zwieracz. Data! Krzyknąłem, chwytając zwiotczały biceps Jerry'ego wystarczająco mocno, by sprawić, że ten się skrzywił. Jaka jest dzisiejsza data? Wpatrywał się w moją rękę, gapiąc się, i nie był w stanie odpowiedzieć, zanim przerwał nam John Stevens. Ach, doktor Screed, poznaj naszego szefa chirurgii, doktora Ma. Potrzebuję, abyś poszedł ze mną w tej chwili. Wystrzelił wysoki mężczyzna z rękawa, gdy pędził w naszą stronę. Panika wyrzeźbiona była na jego gładkich oczach. Czy pan jest oficjalnym szefem medycyny?
Miałem zamiar rozejrzeć się po grupie w poszukiwaniu potwierdzenia, ale jakaś niewidzialna siła odwróciła moją głowę od nich i sprawiła, że zrobiłem pewny krok do przodu. Jerry odezwał się zza moich pleców. To ona jest już na stanowisku, podobnie jak reszta z was. Dziękuję za pokazanie się, panowie i panie. Teraz, doktorze Matthews, jestem doktor Vivian Screed. Przejdźmy i porozmawiajmy. Miał w sobie istotę człowieka, który unika zajmowania się bzdurami. Podobał mi się ten fakt, ale zwiększał moje rosnące poczucie paniki, biorąc pod uwagę, jak bardzo był zdenerwowany. Pani doktor, nigdy nie widziałem czegoś takiego. dziewiętnaście minut temu szkolny autobus stoczył się z nasypu. Potwierdzono co najmniej trzynaście ofiar śmiertelnych. Ta piekielna burza zamknęła połowę dróg w Charleston. Co najmniej sześciu moich chirurgów nie jest w stanie dotrzeć do szpitala na czas. Daje mi pan szkolny autobus pełen martwych dzieci w moim pierwszym dniu jako szef medycyny? Zapytałem bardzo bladego doktora Matthewsa. Cóż, nie. Większość z nich jest, cóż, na razie żyją, doktor Screed. Zamknąłem oczy i pozwoliłem, by błyskawica przedmigrenowa przedarła się przez moją głowę bez opamiętania, docierając do postrzępionej szarej materii mojej czaszki jak kot, wyrywający piaszczystym językiem każdą kroplę mleka z głębi swojej miski. Przez trzy sekundy. Potem odetchnąłem spokojnie, akceptując i obejmując utrzymujący się ból jako część mojej psychiki, która napędzała mnie do przodu. Jak daleko są pierwsze karetki? Doktor Matthews przełknął ślinę. Powinny być w Świętym Franciszku w ciągu czterech minut. Ta sama powódź, która zmyła autobus, zamknęła most na drodze międzystanowej siedemdziesiąt siedem nad rzeką Elk, więc... Chcesz mi powiedzieć, że szpital Charleston Area Medical nie może przyjąć żadnego z tych dzieci? Cóż, to jest jakby dokładnie to, co mówię. Mój ból głowy wzmocnił się. Ile operacji będziemy musieli wykonać? Zapytałem grzecznie. Skrzywił się. Przewiduję około dwunastu. Dwanaście? Ta burza jest straszna. Dlaczego do diabła szkolny autobus był na zewnątrz? Nieważne. Zajmijmy się tym całym cyrkiem. Jesteśmy bardzo słabo obsadzeni do takiego gówna i nie mamy prawie wystarczająco dużo chirurgów dziecięcych w takim dobrym dniu. Westchnąłem głęboko i uruchomiłem liczby w mojej głowie. Wygląda na to, że kilku stażystów doświadczy swoich pierwszych samodzielnych zabiegów. Przytaknął, odwrócił się i pognał w dół korytarza. Wiedziałem oczywiście, gdzie ta droga zmierzała. I byłem zdecydowany, że tym razem będzie inaczej.
Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord, wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.